Cześć, witajcie jak co tydzień w analizach produktowych. W tym tygodniu zrobimy coś troszkę innego. Przeanalizujemy sobie sprzedawcę i zobaczymy sobie w ogóle, ile taki sprzedawca zarabia na swoich topowych produktach, które najwięcej sprzedaje, żebyście wy też mogli mniej więcej mieć właśnie świadomość tego, ile wy możecie z takich produktów zarabiać długofalowo, mniej więcej nawet jeżeli byście sprzedali połowę tego, 1/3 z tego, jaki jest długofalowy potencjał w takim imporcie. Więc zaczynamy. Pierwszy produkt mamy taki projektor lampa gwiazd. No i teraz cenę zakupu na Alibabie mamy 11,60 dolara. Nie mamy informacji przy większej ilości, jakie są ceny, więc policzymy sobie przy tej cenie, ale zapewne no ten sprzedawca minimum 500 sztuk ściąga, to myślę, że ma około tutaj 10 dolarów, jak nie jeszcze mniej. No to liczymy sobie. Załóżmy 11 dolarów i 60. Tutaj zakupu PLN, czekajcie, bo mi się tutaj troszeczkę, musimy sobie to pomnożyć razy 3 i 7, bo teraz jest taki kurs, ok. Transport. Co mamy w transporcie? Tutaj jeżeli chodzi o transport, to zapewne przy dużej ilości ten dostawca ma po około 10 zł transport. Cena finalna mamy ok, mamy 119 zł. Mamy tutaj ilość sprzedaży 402 sztuki. Czyli przy 402 sztukach ten sprzedawca zarobił tutaj 6500 zł. Tylko teraz jest bardzo istotna kwestia. Tutaj mówimy o prowizji 30%, czyli takie mocne promowanie, mocne ciśnięcie. I teraz, jeżeli ten sprzedawca zapewne importuje w dużych ilościach, to on ma cenę na przykład załóżmy nawet 9 dolarów, prawda? I zobaczcie, tylko kilka dolarów różnicy na sztuce i już jaki robi się wynik. Więc policzymy sobie średnio około 10 dolarów, nawet żeby mieć taki zakres, ile ten sprzedawca właśnie może zarabiać z tego produktu. I teraz tutaj mamy jeszcze tak, zysk po prowizji, ok, cena finalna, zysk finalny, netto, ok, czyli mamy 402 sztuki. Dobra, zapiszemy sobie 9549, czyli tak, projektor, tam było 9549, 9549. Ok, lecimy dalej sobie z kolejnym produktem. Mamy taką kasę fiskalną dla dzieci i taką kasę fiskalną możemy, ten sprzedawca ma po około, właśnie widzimy 7 dolarów, no około 600 sztuk, więc nawet pewnie troszeczkę drożej, więc załóżmy, no tutaj mniej więcej pewnie w tej cenie ma 8, doliczmy 8 dolarów plus minus, bo to też te ceny nie są do końca takie rzetelne, jakie faktycznie są. Cena za taki transport to też pewnie maks 10 zł, bo to w dużych ilościach idzie. Mamy teraz tutaj 69 zł.
Ok, co jeszcze teraz tak, mamy tą kasę fiskalną, jeszcze sobie przeanalizujmy jedną rzecz, bo teraz tak, czy to jest na pewno ta kasa fiskalna? Ok, to jest taki komplet. Ok, czyli to jest jakaś jeszcze większa. Mój błąd, ja tutaj się pomyliłem przy wyszukiwaniu, więc jeszcze sobie tutaj, jeszcze raz sobie spróbujemy znaleźć tą dokładnie kasę, bo to jest zupełnie inna, troszkę mi się pomyliło. Ok, dobra, i mamy teraz jakieś podobne kasy. O, i już widzimy. Taka kasa ogólnie, jeszcze sobie przeanalizujemy, czy to jest na pewno ta. Tak, to jest sobą taki terminal, ok. Czyli mamy na przykład, to jest ta oferta. No i ten sprzedawca pewnie ma po 3,90 dolara. No właśnie mi się coś nie zgadzało cenowo, bo to aż dziwne było. No i w przypadku, gdy produkt ma 14 cen zakupu, to zazwyczaj transport przy większych ilościach to jest mniej więcej połowa albo mniej niż połowa tego, czyli 4 załóżmy złote. Ten sprzedawca sprzedał kasy 551, więc mamy 13 tysięcy złotych zysku, więc naprawdę ciekawy. 13, no już będę w zaokrągleniu zapisywał, żebyśmy mieli 13, ok. Lecimy dalej. Mamy takie rzepy, klocki kreatywne i teraz takie klocki mamy.